Przed Państwem nowy odcinek programu Metamorfozy Par. Nasi uczestnicy Ewa z Pawłem, Danusia z Waldkiem oraz Karolina i Krzysiek wytrwale dążą do zmian. Po wizycie u dietetyczki pani Magdaleny Piechockiej starają się wprowadzać w życie codzienne jej zalecenia. W kolejnych odcinkach podpatrzymy efekty, a na razie zapraszamy do Centrum Mody Ślubnej. Ewa z Pawłem chcą się w tym roku pobrać, a udział w naszym programie jest w pewnym sensie częścią przygotowań do ślubu. Jednym z ważniejszych elementów przedślubnych decyzji jest wybór sukni, dlatego korzystając z okazji Dni Mody i Urody, wybraliśmy się z naszą przyszłą panną młodą na pierwsze przymiarki.
Tutaj widać przynajmniej tą kolorystykę, bo najpierw są białe na środku, a tu widać te śmietankowe i one są naprawdę takie lekko złamane. One nie są bardzo ciemne, tak? To jest biała, tak, ale one nie są ciemne.
No nie.
I ewentualnie albo wybierzemy sobie ten odcień kremu, albo przejdziemy jeszcze do tej następnej w kolorze cappuccino.
Ewa miała w czym wybierać. W salonie dostępnych jest bardzo dużo różnych modeli sukien i z pewnością każda panna młoda może coś sobie znaleźć.
Nazywam się Monika Boska-Nowakowska, jestem właścicielem Centrum Mody Ślubnej oraz nowej marki Boska. W moim salonie mogą panie kupić sobie sukienki z różnych firm, jak również moją kolekcję. Projektujemy indywidualnie pod kształt, pod figurę, pod kolor włosów, pod styl całego wesela. Do sukni ślubnej oczywiście musimy dopasować również buciki, tak samo jak biżuterię oraz dodatki związane z fryzurą. Dzisiejszym wybieraliśmy dla Ewy suknię ślubną. Oczywiście skupiłyśmy się na figurze i na doborze sukni konkretnie pod ślub cywilny, który ma Ewa z Pawłem. Zaczęliśmy od sukienki śmietankowej, myślałyśmy też również o cappuccinie. Została biała, zwiewna, delikatna, na ramionczkach z pięknym wykończeniem, jeżeli chodzi o dodatki kryształków. Do tego dobierzemy też biżuterię, troszeczkę małe kolczyki i piękny naszyjnik.
Ewa z Pawłem dzięki udziałowi w programie otrzymali dziką kartę w konkursie radiowym organizowanym przez naszego patrona medialnego Zakochani Fani Radia SK, w którym główną nagrodą jest kompleksowa organizacja przyjęcia ślubnego. Reporter Radia SK towarzyszył nam w przymiarkach oraz przeprowadził wywiad z przyszłą młodą parą. W szukaniu sukni ślubnej dla Ewy towarzyszył również Grzegorz z Szczecin nie jest wioską z tramwajami. Znany szczeciński blog patronuje i towarzyszy metamorfozom naszych par. Można na nim znaleźć relacje z kolejnych poczynań naszych uczestników. Również w tym tygodniu pary odwiedziły doktora Jarosława Matuszaka ze stomatologii Mierzyn. Tym razem wizyty miały charakter kontrolny.
Generalnie jesteśmy w tej chwili w trakcie u jednych pacjentów już leczenia, ponieważ jest ono stosunkowo proste, nie wymaga jakiegoś dalszego, bardziej zaawansowanego planowania. U części pacjentów jesteśmy już na końcowych etapach konkretnego planowania leczenia, są oni po pierwszych zabiegach. Generalnie wszystko idzie wedle standardów, które wyznajemy na co dzień. Nic złego się nie dzieje, wszystko jest przewidywalne. Z jednej strony żyjemy w XXI wieku i mamy do dyspozycji mnóstwo różnych środków do higieny. Nie tylko zwykłe szczoteczki, ale też szczoteczki elektryczne, soniczne, nitki do zębów, wykałaczki, szczoteczki międzyzębowe, kilkadziesiąt tysięcy rodzajów past najprawdopodobniej. To jest jedna strona medalu. Druga strona medalu, że używamy na co dzień, czy spożywamy jedzenie bardzo przetworzone. I to niestety powoduje, że narażamy się na próchnicę, na różne inne schorzenia. Próchnica jest jakby dominującym schorzeniem, jeśli chodzi schorzeniem zależnym od diety. I dlatego o to trzeba dbać, zarówno na co dzień, myjąc co najmniej 2 razy dziennie, najlepiej używając czegoś dodatkowego w postaci irygatora, nitki do zębów, szczoteczki międzyzębowej, ale również raz na jakiś czas trzeba się poddać zabiegom higienizacyjnym, w sensie ściągnięcia kamienia, wypiaskowania zębów z osadów, wypolerowania, fluoryzacji kontaktowej. To wszystko tak naprawdę tylko w całości pozwala pacjentowi cieszyć się uśmiechem.
Generalnie ludzie najczęściej, pacjenci, którzy trafiają do nas, zaniedbania higieniczne wynikają najczęściej z niewiedzy. Ponieważ owszem, większość ludzi wie, że należy szczotkować zęby 2 razy dziennie, ale już większość pacjentów nie wie, w jaki sposób robić to skutecznie. I w tym pomagają nasze higienistki, zabiegi w trakcie jakby spotkań z higienistką. Higienistki instruują pacjentów, jak to robić skutecznie, żeby nie marnować czasu i żeby rzeczywiście efekt był taki, jak pożądany.
Również i w tym tygodniu uczestnicy odwiedzili studio 7.7. Tym razem kosmetyczka Agata zajęła się pielęgnacją panów. Na pierwszy ogień poszedł Paweł.
Skóra Pawła, jak u każdego mężczyzny, składa się z większej ilości komórek warstwy rogowej. Posiada więcej włókien kolagenowych i elastynowych, przez co wolniej traci jędrność. Ma większą zdolność do bronienia się przed czynnikami zewnętrznymi. Wykonam dzisiaj zabieg oczyszczania ultradźwiękowego. Następnie za pomocą sonoforezy wtłoczę serum o działaniu przeciwzapalnym, łagodzącym oraz wzmacniającym funkcje obronne skóry.
Paweł należy do tej zapewne przeważającej grupy mężczyzn, którzy mało interesują się pielęgnacją skóry.
Nigdy wcześniej nie było powodu, żeby chodzić do kosmetyczki. Sam zabieg był fajny i bardzo przyjemny.
Uczestnicy programu Metamorfozy jakiś czas temu spotkali się z psychoterapeutą Krzysztofem Falińskim. W trakcie rozmów wiodącym tematem były związki naszych par. Posłuchajmy, co o swoich partnerach powiedziały Ewa, Karolina i Danusia.
Dlaczego ze mną jest Pawła? Podstawowa odpowiedź to jest taka, że dla samochodu, dla domu i dla pieniędzy. <laughs> Bo ja mam prawo jazdy, on nie. Mieszkanie jest moje i pieniądze no, zarabiamy wspólnie, jak się uda. Natomiast no, myślę, że bawimy się super razem. Miłość miłością, ale myślę, że no, można tak samo kochać i rodziców, i babcię, i psa, i kota, ale my się świetnie bawimy po prostu razem, rozśmieszamy się czasami do łez, lejemy się też na żarty, także po prostu pękamy.
Dla Ewy Paweł jest wspaniałym towarzyszem, ale także wsparciem. Podobnie jest z Karoliną i Krzysztofem. Karolina od samego początku wiedziała, jakim człowiekiem jest jej chłopak.
Jest na pewno osobą bardzo kochającą i jest zamknięty w sobie. Żeby do kogoś się otworzyć, naprawdę wymagało to czasu. Ale dla mnie nie było to jakimś specjalnym problemem, bo chciałam go po prostu poznać. Jednak kobieta jak patrzy na mężczyznę i jest jakoś tajemniczy, to chyba to jest dla niej takim wyzwaniem, żeby odkryć, co w tej osobie siedzi. I myślę, że to mnie tak w jakiś sposób do niego przekonało. Jest bardzo opiekuńczy, jest to osoba, która mimo moich wad dalej przy mnie trwa. Strasznie łatwo się denerwuję, jestem leniwa i to jest, nie każdy by to przetrwał tak naprawdę, a on jednak mi pomaga, wspiera i robi wszystko, żeby mi w jakiś sposób pomóc i ciągle okazuje swoje uczucie, mimo że to już prawie 3 lata mijają.
Danusia i Waldek przeżyli ze sobą już 27 lat. Jaka jest ich recepta na długi staż małżeński?
Razem spędzamy czas, to są kajaki, wyjazdy wszelkiego rodzaju. No akurat tak się poskładało, że nie mamy jakichś takich swoich stałych kolegów i koleżanek, którzy chcieliby z nami spędzać czas, albo to wnuki, a to coś tam, coś tam. No to niestety jest jedna zasada. No to jedziemy we dwoje. I potem zaczyna się, jak tu się mówi, ze strony znajomych, tak? A mogliście, kurczę, też nam powiedzieć, to byśmy się też zabrali i tak. A co byście tam robili? Jak to znowu we dwoje, nie nudziliście się? Mówię, nie, my się nigdy nie nudzimy.
To już wszystko, co przygotowaliśmy na ten tydzień. W kolejnym odcinku podejrzymy naszych uczestników w trakcie ćwiczeń i podczas zabiegów dentystycznych. W tej odsłonie będzie też można zobaczyć, w jakie pomysły na fryzury panów przygotowało Studio 77. Poznamy również tajemnice z podróży jednej z naszych par. Zapraszamy.